<laughs> O ja cię spadłem.
Patrz, ja nie... Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Vito.
Yo, siemanko, z tej strony Vito.
Witamy was dzisiaj w obby w Robloxie, ale nie jest to taki zwykłe obby, bo zobaczcie, ile mamy tutaj poziomów. Oczywiście dzisiaj wszystkich nie będziemy przechodzić, bo jeśli zostawicie dużo łapeczek, no to będziemy kolejne przechodzić i dziś będzie really easy, easy i medium.
Oh my god.
Zobaczymy, jak dalej.
Challenging, difficult, really intense. Y, ja dzisiaj y, Extreme Y przechodzę.
No. <laughs> No pewnie, no ale ten Y to musi być koniecznie konkretny Y. Zobaczcie, ja się jeszcze przebrałam tak karnawałowo, więc kiecka musi być. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba.
No, nawet, nawet, nawet.
Ślicznie.
Takie dwa na dziesięć.
No wiesz ty co, tak, a jakbym się tak naprawdę ubrała, to byś powiedział, że przepięknie wyglądam. Więc jeśli <laughs> filmik wam się spodoba dzisiejszy, to zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastay kropka p l, a my lecimy dzisiaj.
No dwa na dziesięć.
No ogólnie sobie pomyślałam, o pewnie już ten sobie wymyślił.
<laughs> I na czas to robimy, czas start.
Hop! O nie, dobra. <laughs> Jeszcze raz. Pyk, pyk, dobra. Ale no, możemy tak pozostałe w sumie też robić, nie?
Pyk.
W kolejnych odcinkach.
Nie wiem, czy checkpoint mi się zapisał.
Oj, było blisko, żeby upaść.
Aaaa! O, mam checkpoint, dobra.
Ale mam checkpointa.
Ja nie umiem tych skoków robić.
No wiem. Ale ja umiem!
No właśnie, ja nie wiem, jak ty się nauczyłaś tych skoków, to jest niemożliwe.
Słabiaczki. Ha, patrzcie, jak on we mnie nie wierzy, co nie? Tak samo wczoraj, jak Lego składaliśmy.
Ty za długo musiałaś grać w tego Robloxa, że ty się... No co jest?
<laughs> A to jest Vito really easy, to ja się boję pomyśleć, co będzie na przykład na Insane.
Że ty się nauczyłaś tego.
Oho.
A jak tu wskoczyć? A, dobra.
To już będzie os- ostatnie bloki mamy tego levelu przed sobą, jak widzicie.
Okej, jest checkpoint.
I nieźle.
Dobra.
Dobra. Okej, i teraz wbijamy na po prostu easy.
O, na luzaku. Dobra, jesteśmy na easy.
No dobra. Czyli ten ciemniejszy zielony. W, wspinamy się do góry. Ja...
Hopla.
Oj, ledwo co.
Hopa.
Okej, mamy checkpointa? Mamy, dobra. Okej, i z...
Jakaś dziwna muzyka leci.
Taka klasyczna leciała.
O nie. A teraz jakaś inna.
<laughs> Tak? Teraz to ja nie słucham, bo już robiłam miniaturę i chciałam się skupić bardziej po prostu. No i dlatego, że ja już robiłam miniaturę, to bym chciała tylko te trzy D poziomy zrobić dziś.
Nie! Aha, bo ty zrobiłaś na trzy tylko sobie.
Mm, znaczy wiesz, nie, że te trzy koniecznie, tak konkretnie te trzy, ale ja sobie tak pomyślałam, że wiesz, nie? Bo ja bym chciała naprawdę kolejne odcinki też z tego nagrać. No ale dobra, zobaczymy.
No, no i chętnie to ja bym je nagrał.
O nie, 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 ale dobra, wiecie co?
Nie!
To jest rzecz taka zmienna, <laughs> więc możemy jakby co, to kole- kolejny też, ale bardzo się boję tego następnego, to chyba był challenge.
Tak mi dobrze szło. Ty, co ci tak dobrze idzie jakoś dziwnie?
Ej, nie wiem, bo tam nie wolno, nie?
Nie!
Bo to nie jest ten nasz checkpoint. Ach, spadłam!
Spadłem na dół.
Dobra, muszę się tutaj ten...
No w końcu.
Ale widzicie, jak mi dobrze szło?
Aż za dobrze.
Hopa. Hopa. Uuu, belka.
No nie, nie umiem tu wskoczyć.
Będziesz kozaczyć w nowym roku w parkurach.
Mhm.
<laughs>
Chciałabyś.
Cicho, cicho, bo to jest ciężkie.
Ja cię.
Ojejku. Ale co z tego, jak ja tu byłam? Nie lubię takich ścianek. Ba- <clears throat> znowu te same miejsce spadłam. Ojejku, jejku.
Nie! Nie umiem tego przejść. Ty, ten very easy, czy ten easy teraz co mamy, to jest mega trudne.
Easy, no. To jest easy.
Oni oszukują coś. To nie jest łatwe.
Ja mówię, ja się boję tych następnych.
No nie, ja nie umiem na takie wąskie bloki wskakiwać.
No, one są mega ciężkie.
Nienawidzę tego.
Ja też spadam. Ja nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. Nie wiem.
No dobrze, jak ty tam doszłaś, to ja nie wiem.
Ty, jak ja to zrobiłam? Co tak szybko ja to zrobiłam? A!
No nie, ja już pięćdziesiąty raz na ten sam blok nie potrafię wskoczyć. Naprawdę.
Okej. Mamy ostatnie rzeczy już z tego, tego.
Aaaa!
Yy, widzicie z czego? Z tego easy. A teraz lecę. Oni się tam męczą. Mam już, patrzcie, odznakę. Uhu. Wchodzę na medium. No dobra, chyba dziewiętnaście tutaj.
Nie, nie umiem tego zrobić, nie zrobię tego.
A ja to nie wiem, jakim cudem zrobiłam. Po prostu nie myślałam o tym. O nie.
Ja nie umiem na te wąskie bloki wskoczyć.
Eee, ja żółty powiem ci, że jest mega ciężki. Jak takie coś mi sprawia.
No kurczę, za daleko.
Przestań się denerwować.
Ej, no nie da się tego zrobić.
Oh my god, co tu jest?
Jeszcze jakim cudem ty to zrobiłaś?
No patrzcie, on nie może wytrzymać. O, nienawidzę tego, a on...
Ty musiałeś to grać i ćwiczyć.
Nie, to przyrzekam, że nie robiłam tego. Ale jest tu coś, co ty umiesz, a ja nie. Nie zrobię tego, no nie zrobię. Ja nie mogę. Teraz już nie ma tej opcji, że Vito mi to przejdzie. <laughs> Bo jesteśmy daleko od siebie. No.
No i jak to zrobić?
Hop. Ojejku. Oho.
To jest checkpoint?
Gdzie? Na górze.
Oh my god.
Hop! Okej, dobra. Taki gruby blok mam przeskoczyć? Na pewno nie. To są chyba jakieś żarty.
Dobra, udało mi się. Będę na żółtym.
Ja, panika!
Jest.
Ale trochę się opanowałam. Oh my god, jak to...
What?
No!
Co tu taki wąski jest ten?
Tak, i ja z tego spadłam. Bo to tak wiesz, co robi. Tu trzeba bardzo się napracować, żeby dostać checkpointa.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ja nie wiem. A tam gdzie?
Hop! Okej.
Okej, dobra. O, już widzowie mnie znaleźli. Mam checkpointa, dobra.
A jak to zrobić?
A na czym ty jesteś? No, to są te takie, wiesz co, właśnie. Ja dawałam tylko S i W, ja się nie odwracałam, ja stałam jak po prostu na tym bloku. O nie, te są jeszcze gorsze. Oh my god.
Nie, no nie wiem, jak ty mówisz, że jak ty to zrobiłaś.
No ja stałam po prostu tak, wiesz, tył, na swój tył patrzyłam i dałam S i W szybko, yy, skacząc w dół.
Dobra, już to zrobiłem, easy.
Ta, easy. To medium jest. Ja robię żółty. Ja już to dawno chciałam.
Easy, to jest dla nobków jakiś poziom.
Hop. Cicho, cicho. Cicho, cicho, bo dam radę. Chyba.
Ej, ten dla mnie jest łatwiejszy niż ten, co easy był.
Ej, no bo na początku ten jest jakiś tylko cięższy, ale... Oh my god. Ojejku. Mam go. Mam tego checkpointa.
Siema, dogoniłem ciebie.
Ty, ale nie wiem, gdzie to się ogólnie... Tu. Dobra, to co?
Dogoniłem ciebie.
Okej. I co? Jak? To tutaj? Chyba. Co to robi?
Dobra. Idziemy na górę.
Ale czemu to się nie da?
Da się, patrz.
Ale jak ty to...
<laughs> O ja cię spadłem.
Patrz, ja nie... Ja nie mogę doskoczyć.
No ja cię jeszcze raz muszę tam zejść na dół.
Aha, faktycznie. Ale czemu przesuwacie na boki?
Nie wiem.
Ale ty jesteś.
No coś tam przesuwa trochę.
Ale ty jest... Ale czemu aż tak mocno? Patrz. Ja nie mogę nie doskoczyć. Ho.
O ja cię tam się da w ogóle?
Ojejku, dobra.
<laughs>
Okej, co ja, co my mamy tutaj zrobić?
No właśnie nie, muszę ja to wyczaić.
Idę to wyczaić.
Bo ja nie wiem, czy tam trzysta sześćdziesiąt da się zrobić.
Hop. Okej, dało się. Tylko, no.
Tak?
Okej.
Dało się.
Tu. I teraz hop, tu. Dobra, mamy to.
Hihi.
No i y, czemu?
O ja spadłem! Ale tam był checkpoint chyba, nie?
Gdzie?
Dobra, jest to.
Był. Hop. Dobra. Jakie to są dziwne schody. Yn, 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 yn. Dobra. O nie. Teraz dziury między blokami. To moje ulubione. Czyli wcale nie.
Ja tego nienawidzę, bo ja tego nie umiem robić.
No ja też tego nienawidzę, tylko tak kłamię. Nienawidzę tego! Nienawidzę tego! A ty jesteś to lepszy.
Mhm.
O. Oj, za blisko kamera, nic nie widziałam. No i spadłam na sam dół. O nie.
Juhu!
Hop.
<laughs> Udało mi się.
O, już mnie ręka boli.
I co teraz? Gdzie?
Hop.
Oh my god, jakie to są trudne rzeczy.
Ja nic nie widzę, więc ci nie powiem.
Że te kolory się zlewają.
<laughs> Co? O ja. Okej, a gdzie mamy
Nie! Za daleko.
ten, ten? O nie. Okej. Idziemy, mamy teraz.
Ja nie wiem, jak ty to robisz, nie?
Dobra. No faktycznie się kolory zlewają. Nie, to nic nie widać, nie. Moje oczy. Jak mam co...
No, to jest ciężko.
Jak się cofasz? A wskakujesz.
To skoczysz.
O ja.
Tam doskoczysz, to będzie masakra jakaś.
No, ja... Oj nie.
No nie!
No ja byłem chyba.
Ja, <laughs> ja nic nie widzę. Czy można tu sobie włączyć jakiś kontrast?
O, jest! Jestem! Oh my god.
Oh my god, jak ja się tu pojawiłam?
Jest, udało mi się.
Okej. No to...
Tylko ja nie wiem, co tu teraz. Jak tu do tego doskoczyć?
Oj.
<laughs> Nie.
Dobra, tu?
Tu chyba trzeba zrobić ten skok.
Nie!
Nie! Spadłem na dół. Ale tam chyba trzeba zrobić ten skok właśnie.
Jak? O ja cię! <laughs> Za pierwszym razem!
Udało ci się?
<laughs>
Ja. Jak ty to zrobiłaś?
No tak tradycyjnie S i W. A to?
Ale ja nie wiem, jak ty to robisz. Mi się nie udało.
O ja.
A ty mówiłaś, że ty w to słaba jesteś niby.
Okej. Ty, no ja nie wiem, co mi się dzisiaj dzieje. <laughs> Nie gadajcie.
Ty coś oszu- Nie, ty musiałeś ćwiczyć albo oszukujesz coś.
Nie ćwiczyłam, przyrzekam. Patrzcie, jak... Nie wierzy we mnie, no.
Ale ty co, masz kamerę tą taką y, z pierwszego widoku, czy jaką?
O. Nie.
Jak to robisz?
Ale nie, nie, normalną.
No to przecież tego nie da się zrobić normalną kamerą.
Jak to się nie da?
No nie da się tego zrobić normalną kamerą. Nigdy w życiu ja tego nie zrobiłem normalną kamerą.
Widzowie widzą. To jest bardzo dziwne.
Ja cię...
Jest, tu się da. Ale to jest mega ciężkie.
Ja! Nienawidzę tej gry!
<laughs> Juhu! Ale cię zdenerwowałam dzisiaj.
Ty, no byłem tak daleko.
Okej.
No mogę podskoczyć, czy nie mogę?
O nie.
Nie, nie chcę mi się już tego robić nawet.
Oho! To jest niemożliwe.
Ja już tyle razy byłem w tamtym miejscu, tu wszędzie robię te skoki, a w tym jednym tam nie mogę zrobić u góry, nie? Tego, to jest bardzo ciekawe.
A tu są jeszcze gorsze. Dobra, dotarłam do kolejnego jakby miejsca, do kolejnego checkpointu. Trochę mi sprawiły trudności w sumie w tej całej grze, jak na, na razie najbardziej te miejsca. No ale przypomniałam sobie, że trzeba tak przybliżyć kamerę po prostu, aby mieć lepsze właśnie te skakanie. No i dobra, lecimy dalej. Ważne, że mamy tego checkpointa. Yy, wiecie co, miałam już chwilę zwątpienia. Yy, czy po prostu... Ojejku. Później tego sobie jakby nie dokończyć, bo i tak przecież będę musiała to dokończyć, gdybym miała nagrywać kolejne levele. Ale powiem wam, że jak tutaj widziałam widzów i oni yy, dali radę to zrobić, no to mówię, no nie, tym bardziej ja to muszę zrobić. W takim razie tutaj mamy takie dość łatwe, szerokie bloki i tak dalej. Też te skoki trzysta sześćdziesiąt, no ale jak widzicie, ja sobie bardzo dobrze z nimi radzę. Natomiast mamy te takie y, rzeczy, które nas jakby palą. Te, co się świecą, trzeba je omijać, więc y, tak. Ta dziewczyna, widzę, sobie zrobiła taki, y, no tutaj sposób na tą taką cienką linę i idzie bokiem. To jest ciekawe. Kie- No, muszę to kiedyś wypróbować i ciekawa jestem, kiedy to wypróbować, czy dziś właśnie. Ale wiecie co, nie. Na razie zrobię sobie to po swojemu, po prostu będę szła przodem. Yy, wcześniej też mm, przecież spadłam yy, z tamtej liny, więc... Ale zrobiłam, więc no teraz chyba też tak mi się wydaje, że to zrobię. A jak nie, to zgapię i pójdę właśnie tym bokiem. Dobra, tutaj dotknęłam wtedy, ale teraz nie. Dajemy radę. Tu trzeba troszkę właśnie uważać. Ja już tu się trochę zmęczyłam, powiem wam, bo ciągle tak mocno klikam w klawiaturę, że to jest męczące. Dobra, idziemy. Wiedziałam, że ręką zahaczę. Tutaj też trzeba zrobić taki skok trzysta sześćdziesiąt. Ale to jest bardzo ciekawe, oby mi się ono podoba, więc mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek i będziecie chcieli to oglądać dalej. Pójdę sobie może na tą stronę, bo jakoś lepiej mi wtedy szło. Okej, tu może. Dobra, przejdziemy się. I teraz tu. No i mamy linę. I teraz jak oni będą szli po tej linie? Czy prosto? Skaczą. I to jest chyba najlepszy sposób, więc... No nie, no nie. No tak mną gibie, powiem wam, ale jest już tu szerszy, szerszy, okej, daliśmy radę. W takim razie mamy tutaj checkpointa i zobaczcie, daliśmy radę, mamy y, kolejną odznakę i przechodzimy do kolejnego y, koloru, czyli to jest chyba challenging z tego co pamiętam. Natomiast dziś już tego nie będę robić, bo i tak długi odcinek wyszedł. Zobaczcie, on chyba już, y, no może nie jest aż tak mega ciężki, bo widzę, coś tam widzowie robią, natomiast jest na bank e, właśnie e, gorszy niż te, co my tutaj mieliśmy. Patrzcie, tutaj chłopak jest nawet ubrany tak w gajerek, bardzo ładnie, elegancko. No nawet byśmy tak pasowali, słuchajcie, jakbyśmy szli gdzieś na jakąś imprezkę, jakiś bal czy coś, tylko w sumie nie mam tako, takiej sukni balowej, a bardziej taką imprezową. Ale dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wam się ten filmik podobał, czy chcecie kolejne właśnie trzy levele, a może i więcej. Jeśli tak, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem, wpadajcie na bellastay kropka p l, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!